Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. Ostatnio, ostatnio zakończyliśmy grę na ścieżce dwieście szóstej, pod oto tą jaskinią, w której no niemalże się zgubiliśmy. A na szczęście jakoś się odnalazłem. E, więc tak, pomogliśmy właśnie Mira, takie chyba było na imię, wyjść. No i w dzisiejszym odcinku chyba ruszymy dalej na górę Coronet, tym razem na jej drugie wejście. No i Pokémon mają się dobrze, także możemy śmiało iść. E, tylko tak, żeby tutaj za bardzo nie chcę się pchać na walki z dzikimi Pokemonami, choć raczej nie wierzę w to, żebym przeszedł bez ani jednej przez tę trawiastą ścieżkę. Czyżby? No nie, cuda się zdarzają, naprawdę. No to było dobre. Także udało nam się przejść bez jednej walki przez ścieżkę dwieście piątą. Niesamowite. I trafiałem na ścieżkę dwieście siódmą. Zaraz pokazywałem wam chyba, jak pod to podjeżdżać rowerem. Czy nie? Dobra, w każdym razie ewentualnie się powtórzę. Kiedy właśnie wejdziemy na rower, będziemy mogli podjechać sobie na właśnie takiego typu podjazdy, tylko grunt, że będziemy mieli wysoką przerzutkę, bo na niskiej nie podjedziemy, dlatego musimy się dobrze rozpędzić i iść jak możemy podjechać i wjechać od razu w walkę dwa na dwa. Hamulce w porę nie zadziałały. No dalej, moje Pokemony. Yy, damy z siebie wszystko. Albo ja też dam z siebie wszystko. Yy, no dalej, moje Pokemony. Yy, będę też ciężko pracowała. No to dzisiejszy odcinek zaczniemy od walki. A czemu nie? <laughs> Także dwójka trenerów, Camper Anthony i Pike Niker Lauren, chcą mi walczyć, wysyłałem do walki Ponytę oraz Pachirisu. No takie średnio dobre połączenie jak na moje worki. No ale dobra, Aipom, Prinplup, jedziecie. W sumie Bubble Beam bez problemu zdjąłby Ponytę, dlatego też i od razu może nie będę się Ponytą zajmował, tylko najpierw wykończę Pachirisu, bo ten Pokemon jest dość niebezpieczny. Dlaczego? A dlatego, że może znać Spark już na tym poziomie, tak przynajmniej mi się wydaje. No, Katajpoma za dużo nie wziął, no i Pachirisu jest szybszy aniżeli Prinplup, niedobrze. Na szczęście Spark uderza w Aipoma. No to to już dobrze. A Ponyta też jest szybszy aniżeli nasz Prinplup, no to Prinplup zalega strasznie z szybkością. No i Bubble Beam. Bubble Beam bez, bo, bez dwóch zdań zdejmie Ponytę, ale natomiast Pachirisu to dosyć twarda sztuka wbrew pozorom. Dobra, i dwieście czterdzieści trzy punkty expa. Okej, kolejny... A już nie mają więcej Pokemonów, o to dobrze. To użyjemy tylko ewentualnie, żeby osłabić atak Ponicie i Bubble Beam. Dobra, Ponicie spada atak i spada też obrona. I tak, Ponyta nas użyje, tak, Tackle. Właśnie dlatego obniżyłem Ponicie atak. No i Bubble Beam tym razem w Ponytę.
A tak, super efektywny, także... W sumie nawet Bubble chyba Prinplupa na tym poziomie by wystarczył, no ale... Mamy Bubble Beam, znacznie mocniejszy atak, no i po trzysta dziewięć punktów expa, no i Aipom zdoła poziomu dwudziesty piąty. No, całkiem ładnie rośnie. No i Aipom próbuje poznać ruch Screech. Screecha nie będę uczył. Screech mocno osłabia obronę, za to ma trochę niższą celność, ale ja Screecha sobie odpuszczę. No, a Prinplupowi trochę brakło do następnego poziomu. Ach, przegraliśmy. Tak, oboje przegrali. A ja wygrałem sam w pojedynkę. No i tak, nie back, tylko kurczę Pokemon. No bo tu właśnie widziałem, że Kombi ma miód, także sobie ją weźmiemy. No i cóż, do walki może jako pierwszego, no wyślę Prinplupa, bo czemu by nie. On w sumie będzie dobry do walk w górze Coronet, dlaczego, że yy, właśnie tam będą Pokemon kamienne też. Dobra, to z-, zredukujmy przerzutkę. No i tu mamy jeszcze Super Potiona, fajnie. No i tu też mamy trenera, który chce się z nami bić, a jak? Dopiero co przyszedłem przez Mountain Coronet, ale wciąż jestem pełny jak... Albo wciąż mam jeszcze, nie wiem, paliwa jak czołg. Coś takiego. Także jeszcze pełen energii, naładowany, zatankowany do pełna. Turysta Justin chce z nami walczyć i wysyła do walki Geodude'a. No ja tutaj nie wiem, tak zastanawiam się, czy użyć Metal Claw'a może. Bo on będzie jednak super efektywny, ale czy on zabierze wystarczająco, no to tak trochę wątpliwa kwestia, ale za-, zaryzykujmy. W sumie Geodude na tym poziomie nie jest w stanie mi za wiele zrobić, co najwyżej jak Magnituda bardzo mocna by się trafiła, no to wtedy ewentualnie mogłoby to zaboleć, ale tylko wtedy. Dobra, to było super efektywne, nie ubiło, Geodude używa Rock Polish. Geodude ma bardzo niski speed, ale nie wiem, czy po tym przypadkiem nie będzie szybszy niż yy, mój Prinplup, bo Prinplup za szybki to to nie jest. Ale jednak wciąż jest wolniejszy. I bardzo dobrze. Także kolejny Metal załatwia sprawę. No a tak ani myśli podskoczyć, no cóż, szkoda. E, no i dobra, pokonaliśmy pierwszego Pokemona trenera, na który dostajemy dwieście czterdzieści dziewięć punktów expa. No i ostatnim i drugim Pokemonem trenera będzie właśnie Bronzor, którego tak bardzo nie lubię. Przynajmniej się z nim bić, bo jego wyższa forma Bronzong jest dosyć użytecznym Pokemonem. Ale tak, użyjmy może Bubble Beam, bo to w sumie będzie jedyny atak, który jako tak zadziała na nim. E, ataki stalowe, zarówno jak i latające, jak tak chociażby Pik, e, nie są zbyt efektywne na Pokemonach stalowych właśnie. No i obniżyliśmy mu prędkość, choć w sumie nie wiadomo po co, bo i tak jest wolny. No już jak Confusion. W sumie lepszy Confusion niż Confusion Ray. Yy, także kolejny Bubble Beam. No tak, Bubble Beam ma niestety mało P P, bo zaledwie piętnaście czy dwadzieścia, nawet tak nie zwróciłem uwagi. W każdym razie na pewno mniej niż Bubble, yy, dlatego też i z jednej strony fajnie było go trochę przyoszczędzić.
No i pokonaliśmy Justina. Ups. Eee, coś tam... Z łatwością nas pokonałeś. No, czy ja wiem, czy z taką łatwością? Dobra, zaraz. Tutaj będzie chyba... Nie wiem, jak tam się dostać? Swoją drogą. Aha, tędy. Dobra, zaraz. I tak, gadżecik nasz do poszukiwania ukrytych przedmiotów się tutaj przyda. Czy tu przypadkiem czegoś nie ma? Jak na razie nie widać nic. Tu biega jakiś młodzik. No to będzie chciał potem z nami walczyć, a jakże? Eee, noszę krótkie spodenki przez cały rok. Rozgrzewa mnie energia. Niewątpliwie. Więc rozgrzany wręcz do czerwoności, aż koszulka mu się pali, młodzik Austin wysłał do walki Starlego. No cóż, Starly nie będzie dla nas najmniejszym problemem. Choć jeden Metal Claw, bo to planuję, tego planuję użyć, chyba nie załatwi sprawy, no ale zobaczmy. Ja tutaj liczę na podwyższenie ataku ewentualnie. Tak jest, jeszcze to przetrwał. No i ten z kolei używał Wing Attack. To lekko zaboli. Tak myślę. No dosyć lekko, bo atak krytyczny. No okej, także i pek na dobitkę. No i oczywiście Starly pada, jak żeby inaczej. sto osiemdziesiąt punktów expa, no to prawie starczy nam na poziom. No i kolejnym Pokemonem jest Geodude właśnie. Ale my już wiemy, że Metal Claw nie rozwali Geodude'a, dlatego też i użyjemy na nim już Bubble Beam. No po prostu, żeby nie tracić czasu. dwadzieścia P V ma jednak, to nie jest tak tragicznie. W sumie jeszcze Prinplup niedługo też pozna tak inny typ wodnego Brain, ale nie Brain, czy jakoś tak to się chyba czyta. W każdym razie nie wiem, czy będę go uczył, czy go nie. Mam mniej P P niestety. No i Prinplup zdobywa poziom dwudziesty szósty. Dobra, kolejny Pokemon gościa jest Chimchar. O, Pokemon ognisty, ale my już mamy level, do tego może zmieni Pokemona. A może na Machopa, czemu by nie? Idź Machop! Dawno chyba tobą nie walczyłem. E, on już ma troszeczkę za zalążek poziomu dwudziestego szóstego. E, Chimchar jeszcze chyba da nam E V do... zaraz, do ataku chyba. Także nie jest tak źle. No i Quick Claw zadziałał. E, normalnie powinniśmy być wolniejszy od Chimchara, bo Chimchar jest dość szybki. W sumie na osiemnastym poziomie już dawno powinien być e, jego wyższa forma. Zaraz to jest Chimchar. Kurczę. Jak to się nazywał? Monferno. No. A, nie wystarczyło mi energii, albo posiada, znaczy no, to, że miał energię. Dobra, czy jest to jakiś ukryty przedmiot? Może tu, może tu, no nie ma. Ale za to jest kolejna pewnie pełna energii trenerka. Dobra, dobra, stoczymy teraz szybką walkę.
No to toczmy ją, więc <laughs> teraz będziemy toczyli walkę z Battle Girl, czyli walczącą dziewczyną Helen, która wysyła do walki Meditite. A ja chyba zapomniałem zmienić pierwszego Pokemona, czyli znów do walki idzie Prinplup. W sumie na Meditite Peck będzie całkiem dobry. To spróbujmy, zobaczmy, ile to weźmie. Myślę, że tak powyżej połowy, <laughs> albo i powyżej trzech czwartych. No, więc wziął. O, i Meditite używa nowego ruchu, jakim jest Mind Reader. Mind Reader sprawia, że kolejny atak będzie miał po prostu sto procent szans, że trafi, mimo i na, na przykład została nam obniżona celność, czy byśmy użyli Double Team, czy nawet miałby atak niższą celność. Właśnie Mind Reader upewnia, no zapewnia trafienie. Mm, dobra, kolejny Pokemon będzie Machop, ja tu szybko zmienię na właśnie Machopa, będzie Machop kontra Machop, bo czemu by nie. Yy, Machop daje V do ataku, także Machopowi jak najbardziej wskazane są takie punkty. Także Helen wysyła Machopa. Yy, Machop może mieć lepszy defense niż Chimchar, dlatego nie wiem, czy Karate Chop wystarczy. Miejmy nadzieję. Przypominaj, pamiętajmy, że Machop również może użyć Karate Chop, użył na szczęście Leer. No to obniży mi defense, za dużo na tym nie zyska koleżanka, bo my już ją rozwalamy kolejnym Karate Chopem, no i tyle w tej walce. Tak, żebym nie zapomniał, nacisk krytyczny na sam koniec, jak zwykle. Ach. dwieście osiemdziesiąt osiem punktów expa, no i pokonaliśmy Battle Girl Helen. Nie masz, niemożliwe. Patrzmy jeszcze raz. A, nie masz Pokemonów. No tak. E, także zmienię teraz jako pierwszego damy sobie Machopa właśnie. E, no i tak, zerkniemy, co my tu mamy. Tu mamy jeszcze turystę. Czy to naprawdę nie ma żadnych ukrytych przedmiotów? Tam coś jest. A dokładnie rzecz ujmując, tu, tu i tu. Albo tu. Albo tu. No i znaleźliśmy kolejny Rare Candy, czyli gratisowy level dla Pokemona. Oczywiście fajna opcja, ale jednak zaoszczędzę ją sobie na później. Ho, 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 ho. Śmiech przyniesie mi dobre, dobrą przyszłość. Albo nie wiem, przyniesie mi szczęście. To można by lepiej przetłumaczyć. W każdym razie turysta Kevin z nami walczyć. A wracając do Rare Candy, nie będę ich używał teraz, bo jeżeli damy Rare Candy, no fajnie Pokemon level upuje, ale nie zdobędzie punktów E V, które by zdobył na walkach z Pokemonami innymi. Dlatego też nie jest to takie do końca dobre. Później się przydaje, kiedy na przykład Pokemony mają bardzo wysokie poziomy i ciężko jest je expić. Wtedy Rare Candy naprawdę są najbardziej przydatne. Dlatego warto je sobie zbierać, odkładać, zostawić na właśnie te ciężkie momenty, gdzie później będzie trzeba expić. Takie chyba też nastąpią. Dobra, Zubat, to ja może zmienię Pokemona, wyślę na, na Zubata, wyślę Staravia.
Staravia sobie poradzi, on to jest... To jest mocna, mocna ptaszyna. Da sobie radę. Jednym unik atakiem zapewne. Chociaż co robi z, z Zubat u turysty? No, nie występuje w tych okolicach, prawda, w jaskini, ale to jest jednak rzadkość. Oni charakteryzują się właśnie Pokemonami bardziej kamiennymi. Ewentualnie ziemnymi. Bądź walczącymi już w ostateczności. A tu trująco latający. No okej, pokonaliśmy Zubata bez większego problemu. Także zdobędzie parę punktów expa. No i chyba znów wrócimy na Machopa, bo kolejnym Pokemonem będzie kolejny Geodude. Czyli switch za switchem. Um, Machop, żebym się nie pomylił. Dobrze, Machopie. W zasadzie zaraz Karate Chop i kolejny Geodude padnie. Okej, ten Geodude ma też poziom szesnasty, no to Karate Chop. I ciekaw jestem w sumie ostatniego Pokemona. Czy to będzie kolejny Geodude, czy może kolejny Zubat, a może Onix? Najbardziej odpowiadałaby mi opcja ostatnia, ze względu, że jest najbardziej ekspiodajna. I kolejny Pokemon jest jednak Geodude. trzy Geodude, jeden Zubat. No dobra, więc yy, niezbyt ciekawa walka, bo ciągle tylko Karate Chop, Karate Chop. Dla odmiany był tylko jeden Zubat. No i tym oto sposobem też pokonujemy właśnie kolejnego trenera. Ten jak Geodude wypada. dwieście czterdzieści dziewięć expa. No jeszcze jeden taki Geodude może by miał poziom. <laughs> Eee, nie pozostaje mi nic innego jak się śmiać. So. Ale zerkniemy, co jeszcze mamy tutaj. A tutaj mamy kolejny przedmiot, jakim jest Dire Hit. Dire Hit jest przedmiotem, który można użyć w czasie walki na Pokemonie. I on ma w sumie podobny efekt jak, yy, jak Focus Energy. On po prostu zwiększa szansę na cios krytyczny. Też mamy wieczniki, co znaczy o tym, że, jest, że możemy tutaj po prostu zejść w podziemie. No i tu właśnie mamy górę Coronet. Drugie jakby wejście no, w góry. I w sumie w tej części Mountain Coronet um, chyba nie będą występowały żadne nowe Pokemony. Znaczy w sumie będą występowały te same co tam, co w poprzedniej części Mountain Coronet, tak myślę. No, czyli nic nowego. Yy, Geodude level piętnasty, no to ja go tutaj bez problemu Karate Chopem wykończę. No ale raczej nie da mi tyle expa, żebym level upował, będę musiał rozwalić jeszcze co najmniej jednego. No i w sumie za Mountain Coronet będzie już czekać na nas kolejne miasto. I to w sumie chyba nawet największe w całym regionie. Um, takie ogólnie centralne. O, jednak jest tutaj nowy Pokemon, to jest Chilling. Chilling jest kolejny nowy Pokemon, jest to Pokemon typu psychicznego. Um, dlatego chyba Machop nie jest najlepszym pomysłem do walki z nim, ale zaryzykuję, użyję y, Karate Chop. Y, jest to taki Pokemon, no nie wiem, jakby dzwoneczek, coś takiego.
No Karate Chop jednak wziął całkiem ładnie. I ten że Confusion, no to zabierze mi całkiem sporo mimo takiej przewagi levelowej. Um, żeby mi tego nie oszołomiło, nie oszołomiło, no to teraz leciutko jeszcze go osłabimy Rock Smashem i myślę, że będzie można go idealnie łapać. No defense mu spadł, ale co tam, że mu defense spadł. E, ten znów Confusion. No i z jeden H P na prawie żółte. Okej, próbujemy go łapać. Choć w sumie mamy nie za wiele pokeboli, ale miejmy nadzieję, że się uda. I to w sumie chyba jest ostatni nowy Pokemon w tej jaskini, ale w sumie jego spotkanie nie jest... Znaczy no ogólnie jest dość rzadki. Tak przynajmniej mi się wydawało. Kiedyś jak chciałem go złapać, to nie, nie mogłem go znaleźć po prostu. No ale dobra, mamy Chinglinga. Eee, Zanon został dodany do Pokédexu i tak jak wspomniałem, jest to Pokemon Dzwonek. Eee, emituje odgłosy... Aha, poprzez jakby potrząsanie właśnie kulą na końcu jego gardła? Powiedzmy. Rusza się po prostu podskakując. Ciekawe. Także złapaliśmy kolejnego nowego interesującego Pokemona. Jako że mamy pełną drużynę, wszystkie nowe Pokemony zostaną odesłane do boksu pierwszego automatycznie. Znaczy pierwszego, no do tego, który mieliśmy ustawiony. Do tego, którego zaglądaliśmy. No i ktoś tutaj idzie. Według pewnej teorii góra Cor... Na górze Coronet... Yy... No nie wiem, jakby rozpoczął... Albo od góry Coronet na... No kurczę, jakby to powiedzieć po polsku? <laughs> Ehm, no nie wiem, rozpoczęły się narodziny regionu Sinnoh. Czy Sinnoh. W nowo stworzonym świecie. Świecie, gdzie tylko płynął time, gdzie <laughs> płynął czas i była... I rozszerzała się przestrzeń. Ach, nie powinno być żadnych skaz. Ale cóż się stało z tym światem? To wszystko przez y, słabych i niekompletnych ludzi. Ten świat jakby został skażony. Yy, no i ten świat zaczyna popadać w ruinę przez to. Yy, chciałem po prostu przywrócić świat do poprzedniego stanu. I któż to był? Tego nie wiemy, ale może jeszcze się na tego gościa natkniemy. Zdrowo nawiedzony koleś. Ale dobra, pójdźmy dalej. Kolejny Chingling.
No i fajnie, ale mnie już on nie interesuje, dlatego um, lepiej zwijać z tej walki, bo tak naprawdę Confusion Chillinga może zabrać mi całkiem sporo H P. No i jeszcze się prosi, żeby na tym kamieniu coś było, ale na nim no i po prostu nic nie ma. Um, no okej, kolejny Pokemon Meditate tym razem. Zarówno Chilling, jak i Meditate są dość kłopotliwymi Pokemonami dla naszego Machopa, dlatego też ich chyba nie będę tutaj próbował walczyć. Dlatego lepiej chodźmy stąd. W sumie Machopowi by się przydał jakiś atak mroczny, ale nie jestem pewien, czy jakikolwiek jest w stanie poznać. Teraz tu coś jest gdzieś. Tak, chyba na tym jednym z kamieni. Um, dobra, i kolejny Pokemon, i kolejny Geodude. Tym razem Geodude jak najbardziej. Geodude jak najbardziej rozwalę. Także lecisz, Machop. Um, no i Karate Chop. Jak tam czas nagrywaniowy, a już mamy około dziewiętnastu minut. Um, także no jeszcze mamy troszkę czasu, ale nie za wiele. No, także tak, sto czterdzieści ponad punktów expa, no i to starczyło nam na wbicie poziomu, poziomu dwudziestego szóstego, atak plus defense, atak i defense plus dwa, no. E, dobra, także możemy zmienić sobie teraz Pokemona do walki, może teraz będę używał Staravii. Staravia będzie z kolei dobra właśnie na Medicham, dobry znaczy się i na... I na, i na, i na Chillinga. No i tu mamy kolejnego Ethera. No i w sumie już przejście przez górę Coronet. Tu tak praktycznie przechodzimy w najwęższym jej miejscu. Dopiero gdy będziemy mogli pływać po wodzie, dostaniemy się do tam tych części, które zaraz pokażę wam wyżej. Ale to dopiero później. Jeszcze trochę czasu minie, nim tam się dostaniemy. No i dobra. Pokonaliśmy dzikiego Zubata. Albo dziką Zubat, bo to była ona. sto piętnaście punktów X P. Dobra. A wracając do tego, co mówiłem, właśnie tutaj mamy wodę, którą możemy właśnie później przepłynąć i tutaj mam też skały, po których też będziemy mogli się wspinać. Tak trochę spoileruję już na starcie. No i tak, tu mamy właśnie wyjście już z góry Coronet i wychodzimy na ścieżkę dwieście ósmą, która jest również trenerów pełna. Czy jakieś fajne przedmioty tu się znajdą? Nie. Ale znalazł się trener. No, możesz, obróć się, proszę cię. Obróć się w tamtą stronę. Ja wiem, że potrafisz. Jest, dobra. Dlaczego chciałem przejechać tutaj bez walki? Dlatego, żeby powalczyć z Staravia z tym trenerem. Nie chciałbym się zmieniać Pokemona. Mm. Ten karateka cię zmie... Albo, nie wiem. Zmiażdży na pył, albo coś. Rozetrze na pył, o. E, także tak, <laughs> czarny pas Kyle chce z nami walczyć do walki. Machopa. Jak Machopa, to ja Staravia i po nim. Także tego, szybki, no tak, jeszcze Intimidate. To nie taki szybki. No i Wing Attack. O to nam chodziło.
No dobra, powaliliśmy Machopa jednym uderzeniem, które było oczywiście super efektywne, jak żeby inaczej. No i tak, trzysta cztery punkty expa. No i pokonaliśmy Kylego. Och, za mało mocy. Dokładnie. Za mało może wytrzymałości, bym powiedział. I tu też właśnie mamy skały, po których właśnie Pokemon może będzie w stanie się wspiąć. Ale dopiero później, później. Tu mamy X-Speed, kolejny przedmiot, który możemy wykorzystać w czasie walki. On nam wzmocni szybkość o jeden stan. Stopień znaczy się. No dobra, i przyjdzie nam bić się z kolejnym turystą. Uhohoho, tylko mały dzieciak. Jak masz zamiar pokonać tak wielkiego gościa jak ja? Po prostu, prosto. Nawet Starywią bym, myślę, że dał radę, ale nie chciałbym go tam przesilać za bardzo. Ewentualny Rock Throw mógłby zaboleć. No ale cóż, no, może jednego Geoduda rozwalę. W końcu zresztą w defie Starowi też są mile widziane. No dobra, w takim razie Wing Attack. Jedziesz. Weźmie pół? Nie, <laughs> pół, gdzie tam, jedna czwartą. Dobra, Geodude używa Rock Throw, tego się obawiałem. Um, tu mógłby się nawet przydać Double Team na dobrą sprawę. No w sumie nie głupim pomysłem byłoby może użyć. Okej. Okay. Zostawiam sobie Evasion. Ale kolejny Rock Throw mimo to trafia. Kurczę. To zabolało. Dobra, już nie, nie bawmy się w, w zwiększanie Evasiona, tylko atakujmy. Zredukujmy chociaż do połowy, tak jest. Jeszcze dwa ataki. Ten z kolei używa Rock Polish. I tak w sumie na nic mu się to nie zda. Musiałby użyć chyba ze dwóch Rock Polishów, żeby przegonić naszego Staravia. Albo i trzech nawet. W sumie trzy Rock Polishe to już jest max. Każdy stan można obniżyć i podwyższyć o sześć stopni. Dobra, niezbyt efektywne. Z kolei Geodude używa Max Max Sports. No i w sumie dobrze. Yy, bo nie odbierze mi więcej H P. Jedno szczęście. Quick Attack na dobitkę. No i tym oto sposobem pokonujemy Geodude'a na poziomie siedemnastym. Choć w sumie trochę mi przywalił, zabrał mi prawie połowę H P. Dobra, i kolejnym Pokemonem gościa będzie... Co to będzie? To będzie kolejny Geodude. Zresztą, że nie będę tutaj się bawił. Wyślę do walki... O, iPhone nawet ma jakiś przedmiot. Yy, wyślę do walki właśnie jego. Myślę, że jego Brick Break będzie w stanie zdjąć yy, Geodude'a. Szukanie Geodude. Poziom siedemnasty również. No to Brick Break. I super.
Tak jest, Jill pada po jednym Brick Breaku. I zaraz zobaczymy, co takiego fan, fajnego nasz Aipom znalazł. Dobra, dwieście sześćdziesiąt pięć punktów expa. No i pokonaliśmy Roberta. Jestem dorosły, ale... A wciąż muszę jakby, nie wiem... Usługiwać dzieciakom? No mniejsza z tym. W każdym razie tak, mamy tutaj y, przedmiot, jakim jest Revive. No jak fajnie. Um, no dobra. W takim razie tu mamy kolejnego turystę, który też nam walki nie odpuści. Tu mam też wysokie trawy, w których chyba będą żyły nowe Pokemony. Jak mnie pokonasz, podzielisz się z tą... Podziel... Albo jak cię pokonam, dasz mi trochę jedzenia? Nie dam, bo nie mam. Um, no ale dobra. Kolejny turysta imieniem Jonathan chce walczyć do walki o Onixa. Idźże Starovia. W sumie może wam pokażę nasz nowy ruch Endeavor. O ile Onix mnie jeszcze raz uderzy, ja na pewno jeszcze tutaj użyję Double Team. Na początek. Jakby Onix mnie teraz zaatakował i odebrałby mi to trochę H P, tak nie wiem, na mniejsze żółte powiedzmy, to wtedy właśnie Endeavor miałby sens. No i leci Rock Throw. Sytuacja się robi trochę ryzykowna, ale patrzcie, co teraz zrobię. Endeavor. Endeavor obniży H P przeciwnika dokładnie do stopnia takiego, jakie po prostu my mamy H P, czyli do dwudziestu sześciu. Czyli stosunkowo sporo mu zostało, niestety. Przez to Starywi się dostanie Rock Thombem. Przecież ten atak ma niską celność. No i właśnie zniża szybkość, czyli widać, że w temie, pamiętacie może, właśnie był błędny opis. Wow, wynalazłem bug w grze. No dobra. Aipom, ty sobie dasz radę. Onix z kolei używa Rage. Bardzo dobrze, że go używa, bo co za wiele mi nie zrobi. No i Brick Break. Swoją drogą to bardzo mało musi mieć H P ten Onix, skoro dwadzieścia sześć to jego większa połowa. No i jeszcze był w stanie przetrwać mój Brick Break. I widzicie, Rage się wzmacnia. Kiedy by użył jeszcze raz Rage'a, to uderzyłby z większą siłą. Z kolei ten zdecydował użyć Rock Tomba, co mnie trochę zaboli i obniży mnie prędkość. No dobra, to kat na dobitkę. Myślę, że załatwi sprawę. Wciąż jesteśmy szybsi. Aipom jest naszym najszybszym Pokemonem chyba. Nie wiem, zaraz będziemy mieli okazję porównać statystyki. Aż je podejrzę. I Starfest poziom dwudziesty szósty. Speeda ma czterdzieści sześć. E, To zaraz jeszcze obadamy, jakiego speeda ma Aipom, ale najpierw Jonathan. Jesteśmy bardzo głodni. Aha, teraz jesteśmy głodni zwycięstw.
No tak, o, tu możemy rozbić skały i jeszcze dojść do pewnego przedmiotu. Także Machop, działaj. Dobra. I tak, jeszcze miałem zobaczyć Speed Aipoma i czy przypadkiem czegoś nie ma, nie ma. A Speed Aipoma jest równy czterdzieści dziewięć, czyli wyżej niż Staravia. Nasz najszybszy Pokemon. I w sumie <laughs> mogę go ustawić jako pierwszego w sumie, bo Staravia ma już level. O i w sumie na tej ścieżce będą też żyły nowe Pokemony tutaj właśnie. O, i znaleźliśmy Pokeball. Będzie idealny do ich łapania. E, natomiast tak, e, czy tu nie ma jakichś ukrytych przedmiotów? Nic nie widać. E, czy może gdzieś tu? Tu też nic nie widać. Dobra, sobie zwolnimy trochę. E, ale coś mi się zdaje, że tak, tutaj coś jest. I napadł mnie dziki puk. Czy może coś nowego? E, aktualnie nie. Psyduck. I z Psyduckiem nie będę się bił Aipomem, bo on mi da złe E V, a ja złych E V nie chcę. Uciekaj! Dobra, i tutaj jest pewien przedmiot, jakim jest honey. Właśnie, będziemy mogli sobie dać miodek na drzewko. Choć prawdę mówiąc, nie wiem, czy mi się to opłaca. Tu mamy gościa, dosyć ciekawy. Nic nie mów, po prostu weź. Dostaliśmy Odd Keystroke. Albo Odd Keystone, o. Czyli jakby dziwny kamień kluczowy. Yy, idź na ścieżkę dwudziestą, dwieście dziewiątą, idź do podziemia. Yy, słuchaj kamiennego filaru. Rozmawiaj z ludźmi pod ziemią. O właśnie, i ten gość powiedział nam bardzo kluczowe słowa, o których powiem yy, za parę odcinków, kiedy dojdziemy na ścieżkę dwieście dziewiątą i dojdziemy do pewnego właśnie kamiennego filaru. Ale nim to zrobimy, jak tam z czasem stoimy? Mamy dwadzieścia dziewięć już minut nagrania. Więc w sumie to byłoby wszystko w dzisiejszym filmie z serii Pokemon Diamond. Dalej tą ścieżynkę, jak i zbliżające się miasto odwiedzimy w kolejnym filmie z serii. Jeżeli to będzie wszystko, ja z wami żegnam, do usłyszenia w kolejnym filmie. To cześć! Zapraszam Was również na moje pozostałe filmy.